Hej! Jesteśmy w Warcaby. To jest gra dla... Można grać z ekspert, trudny, średni, łatwy i zagrać z innym. Ja jestem biała, a Natalka to jest czarna. Dobra. Stawiam.
Dobra. Nienawidzę Warcab. Wolę szachy grać.
Ja nie umiem grać w szach. <laughs> Bo to się źle skończyło. Konik nam uciekł na wolność. XD i go zgubiliśmy i... Gdzie się nie ruszyć, to bicie.
Zbijanie. Trudno.
Mogłam damką być.
Nie, gdzie ma tutaj teraz bicie?
A wiesz, jak się zablokujemy, to koniec gry.
<laughs>
Jak?
Było mnie bić, miałem dwa razy szansę, żeby mnie zbić, a ty...
No to już 1-0 dla Natalki. Ja jestem 0, a ona jest 1.
To powinno być 1-0. Ojeju!
Czemu ty to naciskasz? Dobra.
No bo stoi na środku.
Film z kamerką będzie w następnym odcinku świątecznym, o ile on powstanie.
O nie, ja nie zgadzam się na kamerkę.
Kamerka to będzie fajne.
Ja ledwo na Teamsach to włączam kamerkę, a mam na odcinku.
Na Teamsach nie mam kamerki, ja na Teamsach... Znowu ten błąd popełniłam.
No to ja chcę powiedzieć, że ty jesteś noobem. <laughs>
Tym razem nie przegapię. Dobra, obiecuję, że będę prosem w tym odcinku.
Ołóż.
Bye bye.
No nie możesz na mnie. Halo. Halo.
O kurde, tego to nie przemyślałam. Muszę bronić.
Dawaj. Ja to też nie przemyślałam XD. Jeśli pionka zablokowałam, nie ma jak się ruszy ten pionek. Ciekawe, kto wygra.
Ja, obym ja, bo ja mam damkę, a Natalka nie ma.
To też. Uż, nie przeplanowałam tego, ale okej.
Kurde.
<laughs>
O shit.
Hello.
Ja będę się tak ruszać.
Nie masz po co nawet mnie zbijać. To jest tylko zwykły pionek. O nie miałam szansy, żeby cię zbić.
A teraz to ja...
O nie no. Co za...
Sorka, że takie... O, będę miała drugą damę.
To ja...
Wygrałam! Widzieliście to? Powiedzcie, że to widzieliście, czy to się nie nagrało.
Byleby się nie nagrało.
O Boże. Dobra, nie zrobiła Natalka cięcia swoim paluchem, <laughs> kiedy przesuwała pionek. Ojeju, ja wygrałam, jest 1-1.
Dobra, dawaj.
No i...
Zaczynamy.
Dobra, zaczynam. Białe zaczynają i wygrywają. Ile ktoś umie grać w szachy?
To są warcaby, nie szachy.
Mam... <laughs> Warcaby, ja się... Szachy, ja się mylę z warcabami. Dla mnie jedno i to samo.
To nie jest to samo.
Ale dla mnie to samo. Tylko warcaby nie mają koników, tak?
Tak, nie mają tych podziałów różnych. Tylko zwykłe pionki. Znowu się zablokujemy. No ja muszę zrobić krok.
Nie.
No to zablokujemy się!
Nie, bo mnie zbijesz, nie, bo jak...
No to bo się zablokujemy <laughs> znowu. Tak cię zbiłabym i tak. No gdzie się nie ruszy, to ja cię mogę zbić. Nie no.
Nie!
No nie można cofać!
<laughs> Dobra. Nie, no zbij sobie tego. O kurde. Tego to ja nie przemyślałam. Nie ruszę się mi dwoma pionami. Nie, jak?
Normalnie.
Wy ty fy! Ojej, ja ci zamkę zablokuję.
No nie.
O nie!
Dawaj.
Idę pod damę. Ja! Nie gadaj.
Wiem, że jestem geniuszem, wiesz. Dobra, dam ci tą damkę, niech się nie zesra.
Będę... Czekaj, nie, ja się nie zesram.
O ty. O ty chamie. Zasrańc. Nie udostępnij.
Nie, co ja robię?
Każdy wie, że jesteś głupia. No dobra, dawaj pionka. No jak ja mam to zrobić teraz?
Natalka, ja chronię dobrze swój teren. Teraz Natalka nie przebiega.
No jak ja mam to zrobić? Weź się już też innymi.
Czekałam na ten moment!
Ha, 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 i będę mieć drugą damkę.
O kurde.
Już nie masz zwycięstw. Już mam dwie damy. To już jest większe.
Mam damę. Bye bye. O nie, teraz... Nie! Przesrałaś sobie tym u mnie.
Dawaj, zbijaj mi te normalne damki. O ty.
Ja się nie będę się ruszać moimi pionkami.
Nie wiem, jak ja to teraz zrobię.
Dawaj.
Ja ci zbiję damkę za to.
No wiesz, nie masz jak. Nie można ruszać przeciwnika pionków, wiesz?
Ej, ja tak nie gram.
No sam tak się zesrałaś, tak. Sam taką sobie sytuację zrobiłaś, więc...
Mam plan na to.
Ja też. Nie, nie można! Tak nie da się, nie można tak.
<laughs> O nie, ja tu jeden ten mniej. O kurde, jaka ilość.
No to jak ktoś nas, kogoś coś zbije. Wygrałam! Ej, tak się nie liczy!
<laughs> Dobra.
Tak się nie liczy!
Ja gram dalej.
Nie, nie liczy się. Nie liczy się. To się nie liczy. To się nie liczy.
Ja ci nie zbiję damki. Nie! Nie.
Ale ja wtedy wygrałam.
Nie wygrałaś! To by się cofnął.
Wygrałam!
Nie, dobra, nie. Nie ruszam tam pionkiem.
Weź się zruszaj.
Tak my cofamy sobie, <laughs> samy sobie.
A to nie może być cofania, bo to jest niesprawiedliwe, szczerze tak mówiąc.
Nie, bo mi zbiłaś damkę. Ja ci nie dam wygrać.
No to musisz sama zaobserwować, jakie ruchy robisz, kocie.
Ja będę się teraz tak ruszać, to moja technika. O nie! <laughs> O nie, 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 nie. Tak wiem, wydaje wam się to nudne.
No to dawaj, ruszaj się.
Nie!
No ja to będzie się damkami ruszać, to już na pewno nikt nie wygra.
Nie, bo ty mnie zbijesz. Tak, ja mam taki plan.
No to teraz stoimy. To tak będziesz się tak stać.
Nie!
Ja się zgadzam. No nie, no leta.
Jak? Dlaczego? Jak? Dlaczego?
<laughs> To, żeby był remis, a nie.
Czekaj, co?
No to ja też muszę ruszyć. O!
O, shit!
No jestem w dupie. Co ona sama się ruszyła.
No taka sama się ruszyła, jakby co. Taka ostatni pionek.
Noż kurwa.
O kurde!
Nie, dobra, się poddaję z chęci już nie.
Wygrałam, mam 2 punkty, a nie kładź mi się dać królewnę.
Ale ty mi zbijasz pionka! A ja mogę zbić twojego pionka zresztą i ty cofnęłaś to.
O nie, co ja zrobiłam? Dobra. Dobra. To na tyle z tego odcinka.
Nie, ja chcę jeszcze raz! Nie zgadzam się.
Dobra, ostatnia runda. Ten, kto wygra, ten wygra. Dobra.
Dobra, no.
Ty się nie ruszysz. O, dlaczego?
Mam dobre ruchy, wiesz. Chodź.
Nie no, zbijesz mnie. Nie! Nie, nie, błagam, nie.
No dobra, zrób.
Swój pionek mogę sobie.
Dobra.
Ja korzystam. O kurde.
Nie przemyślałaś tego. To nie będzie korzystne.
Nie!
Bo to się nie liczy, nie miało być bez tego.
Ale to mój...
Ale to nie miało być tak.
No, ruszaj się. Ja...
Już, ale jak jeszcze raz ktoś cofnie, to się zesra.
Bye, bye.
Do mówri oficjalnie.
Cofniesz. Jak myślicie, kto wygra? Piszcie w komentarzu. Nie. <laughs> Sprawdzony. O nie. Natalka jest w szachu.
Jestem w dupie. Nie!
Co ty zrobiłaś? Mogę ci cofnąć, chcesz?
Tak. Skoro ty to i Tak.
Nie. O kurde, nie. Nie, no taka musi tak samo jak poprzednio. O Jezu, ja się damką nie mogę ruszyć. <laughs> Zablokowałaś mi damkę. Zapomniałam, że można być w tył. <laughs> Bye, bye.
O nie, no tylko teraz nie wiesz, co robić, co? Idę po kolejną damę. Czekaj, ja nie chciałam się tu ruszyć! Dlaczego ty to nie dotknęłaś mój... Ej, ja mam 3, a Natalka ma 1.
Jeszcze raz!
Jeszcze raz! <laughs> Dobra, każdy by mógł...
Jeszcze raz.
Dobra, jeszcze raz. Natalka nie może się pogodzić, że przegrała.
No bo to daj mi ruszać, a nie.
Dobra, ruszaj się. Oj. Oj. Teraz ja się ruszam, nie ty. Masz złą technikę, tyle ci mówię. Ogólnie my lubimy z razem, kiedy byliśmy w szkole grać szachy, w warcaby ogólnie. Damki były odwrócone pionkami. Czekaj, bo się zablokujemy.
I git.
<laughs> Git.
To właśnie mi o to chodziło, żeby ci tu zabrać te pionki zasrane. A już czemu to robię?
Nie.
Daję ci te pionki, jak teraz się ruszysz. O.
O nie, teraz jestem taka zestresowana.
Bo co, Natalka jest lepsza?
Nie, po prostu mam stresa, że coś popsuje.
Właśnie mi o to chodziło.
O shit. O shit! Nie, ja się uciekam. Ja się uciekam.
Ewakuacja.
Ja ewakuację prowadzę.
Shit, ewakuacja. Ewakuacja.
O shit.
O Jezu!
Ojeju! Natalia!
Przepraszam. Nie chciałam.
A, teraz damka będzie. Kurde, zostanę w jednym miejscu. Koniec, nie ruszam się. O nie, damkę sobie zablokowałam, jak ja jestem głupia.
To są bloki.
Ja czekam, aż Natalka ruszy ten pionek. Bye, bye.
O ty kurwo.
Ej, nie przeklinaj mi na odcinkach.
<laughs> Shit, zablokowała mnie.
Teraz masz tutaj albo tak, albo tak zgijesz.
Dawaj.
Bye bye.
Hawajska. Lubię hawajską. Lubię hawajską. Lubię hawajską.
<laughs> Zablokowana.
Da.
Jesteś zablokowana.
Lubię hawajską.
Teraz po trzecią damkę.
Nie.
Bye bye.
Jeszcze raz.
Nie, dobra. Ja mam 4, Natalka ma 1, więc do zobaczenia na tym.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Dobra, Natalka w następnym odcinku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!
Nie! <laughs> Chcę jeszcze raz.